Dzień dobry, moi drodzy. Zapraszam do wysłuchania rozdziału 5, w którym królik ma dzień pełen zajęć i w którym dowiadujemy się, co Krzyś robi przed południem. Zanosiło się od rana na jeden z tych dni, w których królik bywał bardzo zajęty. Gdy tylko się zbudził, poczuł się bardzo ważny, tak jak gdyby wszystko zależne było od niego. Był to właśnie dzień, w którym należało coś zorganizować lub napisać obwieszczenie z podpisem Królik lub dowiedzieć się, co inni o tym myślą. Był to świetny poranek, aby pobiec do Puchatka i powiedzieć: doskonale, w takim razie zawiadomię prosiaczka. A potem na przykład pójść do prosiaczka i powiedzieć: Puchatek twierdzi, że... Ale ja chyba przedtem pomówię z sową. Był to dzień rozkazodawczy, dzień, w którym każdy mówił tak, króliku, tak, króliku, nie, króliku i czekał na to, co królik powie. Otóż królik wyszedł z domu i rozkoszując się ciepłem wiosennego poranka, medytował, co by też zrobić. Mama kangurzyca mieszkała najdalej, a przy tym z kangurzycą było zawsze maleństwo, które mówiło tak, króliku i nie, króliku, bodajże lepiej niż ktokolwiek w lesie. Lecz ostatnio zamieszkał z nimi inny zwierz, dziwaczny i rozbrykany, ten właśnie tygrys. A należał on do tych tygrysów, które szły zawsze przodem, wtedy, gdy wskazywało im się drogę dokądkolwiek i zazwyczaj wcale ich wtedy nie było widać, gdy wreszcie przychodziło się na to miejsce i chciało z dumą powiedzieć: oto jesteśmy. Nie, nie pójdę do kangurzycy, rzekł po głębszym namyśle królik do siebie. Podkręcił przy tym wąsiki i aby upewnić się, że tam nie idzie, zawrócił w lewo i powędrował w przeciwną stronę, a droga ta wiodła do domu Krzysia. Po pierwsze, rzekł królik do siebie, Krzyś tylko na mnie jednym polega. Wprawdzie lubi bardzo Puchatka i Prosiaczka i Kłapouchego, zresztą jak i ja, ale tamci nie mają ani krzty rozumu. Co do tego nie ma dwóch zdań. Krzyś również szanuje i sowę, bo trudno nie mieć szacunku dla kogoś, kto potrafi napisać poniedziałek, nawet jeśli ten ktoś nie pisze tego całkiem poprawnie.
Ale pisanie to jeszcze nie wszystko. Są dni, w których napisanie poniedziałek wcale się nie liczy, a kangurzyca jest za bardzo zajęta pilnowaniem maleństwa, a maleństwo jest za młode, a tygrys jest zanadto rozbrykany, aby na coś się przydać. Słowem, nie ma nikogo prócz mnie, jeśli się nad tym dobrze zastanowić. Więc pójdę do Krzysia i dowiem się, czy nie ma czegoś do zrobienia, a wtedy ja to zrobię. Dziś jest właśnie odpowiedni dzień do załatwienia rozmaitych spraw. Królik maszerował ochoczo, przeprawił się przez strumyk, aż zaszedł do miejsca, w którym mieszkali jego krewni i znajomi. Zdawało się, że jest ich więcej tego ranka niż zazwyczaj i królik skinął głową jednemu czy dwom jeżom, gdyż był zanadto zajęty, by zamienić z nimi choćby uścisk dłoni. Powiedział z ważną miną kilku innym: dzień dobry, dzień dobry. I uprzejmie: jak się macie? Kilku pomniejszym i poszedł, pozostawiając za sobą nastrój takiego podniecenia i nie wiem już czego, że wielu członków rodziny chrząszczyków, łącznie z Jasiem Pędraczkiem, wyruszyło natychmiast do stumilowego lasu i zaczęło włazić na drzewa w nadziei dostania się na sam wierzchołek, żeby móc lepiej zobaczyć, co miałoby się stać. Królik pędził brzegiem stumilowego lasu, czując się z każdą chwilą coraz ważniejszym. I wkrótce przybył do drzewa, gdzie mieszkał Krzyś. Zastukał do drzwi i zawołał go raz czy dwa razy. Potem cofnął się o parę kroków i, zasłaniając się łapką od słońca, wołał w górę, a potem zaczął obchodzić drzewo dookoła i wołać: hej, to ja, królik! Tutaj, królik! Lecz nikt nie odpowiadał. Wówczas zamilkł i zaczął nasłuchiwać. I wszystko zamilkło i zaczęło nasłuchiwać razem z nim. Las był cichy i spokojny w blasku słońca, aż nagle o 100 mil daleko zaczął śpiewać skowronek. Do licha, powiedział królik. Nie ma go, wyszedł.
Więc wrócił jeszcze raz do zielonych drzwi frontowych, tylko po to, żeby się upewnić, i już miał odejść, czując, że cały dzisiejszy ranek będzie popsuty, gdy naraz ujrzał na ziemi kawałek papieru. A ponieważ była wpięta w niego szpilka, wyglądał, jakby go ktoś niedawno przymocował do drzwi. A, powiedział królik radośnie, coś nowego. I podniósł z ziemi kartkę, która głosiła: Wy szedłem k za jętyk. Aha, rzekł królik znowu, muszę zawiadomić wszystkich. I popędził z bardzo ważną miną. Najbliżej mieszkała sowa przemądrzała i królik skierował swe kroki do jej uroczej rezydencji w stumilowym lesie. Podszedł do drzwi, zakołatał i zadzwonił, po czym zadzwonił i zakołatał, aż w końcu ukazała się w nich głowa sowy. Proszę mi nie przeszkadzać, rzekła sowa. Właśnie rozmyślam. A, ach, to ty. Sowa bowiem każdego witała w ten sposób. Sowo, rzekł królik bez żadnych wstępów, ty i ja mamy mózgi, bo tamci zamiast mózgów w głowie mają tylko pierze. Jeśli ktokolwiek w całym lesie potrafi myśleć, a gdy mówię myśleć, to znaczy myśleć, no to tylko ty i ja. Tak, rzekła sowa. Właśnie przed chwilą to robiłam. <clears throat> Moment, bo mi się kartki skleiły. Przeczytaj, sowo. Sowa wzięła karteczkę z rąk królika i spojrzała na nią niespokojnie. Potrafiła ona wprawdzie napisać swe własne imię, sowa przemądrzała, potrafiła napisać poniedziałek, tak, żeby było wiadomo, że to nie jest wtorek, i zupełnie dobrze potrafiła czytać, gdy nie zaglądało się jej przez ramię i nie mówiło przez cały czas no i co, no i co? Potrafiła też... No i co? Spytał królik. Otóż, rzekła sowa z mądrą i zadumaną miną, wiesz, co mam na myśli, niewątpliwie. No i co? Spytał królik. Jak najściślej, rzekła sowa, najdokładniej, i dodała po krótkim namyśle, gdybyś ty nie przyszedł do mnie, ja przyszłabym do ciebie. Po co? Spytał królik. Po to samo, odparła sowa w nadziei, że wkrótce nadejdzie jakaś pomoc. Wczoraj rano, powiedział królik uroczyście, poszedłem do Krzysia. Nie było go w domu, tylko na drzwiach zastałem ten napis.
Ten sam napis? Inny, ale sens był ten sam i to jest bardzo dziwne. Zdumiewające, rzekła sowa, znów patrząc na kartkę papieru. I cóżeś ty zrobił? Nic. To najlepiej, rzekła sowa przemądrzała. No i co? Zagadnął królik, gdy tymczasem sowie już się zdawało, że królik dał za wygraną. Najdokładniej, rzekła sowa. Przez jakiś czas nie mogła nic wymyślić i wtem zupełnie nagle coś jej przyszło do głowy. Powtórz mi, króliku, powiedziała, dosłowną treść pierwszego napisu. To bardzo ważne. Wszystko od tego zależy, rozumiesz? Dosłowną treść pierwszego napisu. Mówię ci, że była najzupełniej ta sama, co tego. Sowa spojrzała na królika, zastanawiając się nad tym, czy go nie strącić z drzewa w dół, lecz wiedząc, że może to przecież zawsze uczynić, spróbowała jeszcze raz wybrnąć z tego, co mówili. Proszę o dosłowną treść, rzekła takim tonem, jakby królik w ogóle nic nie powiedział. Więc było napisane wy, szedłem k, tak samo jak tu, tylko że tu jest jeszcze za jętyk. Sowa wydała głębokie westchnienie ulgi. Ach, powiedziała, teraz już wiemy, o co chodzi. Dobrze, ale gdzie jest Krzyś? Rzekł królik. To jest najważniejsze. Sowa znów spojrzała na karteczkę. Dla kogoś z jej wykształceniem odczytanie jej było rzeczą łatwą. Wyszedłem k zajętyk. To właśnie to, co zwykle pisze się w takich wypadkach. Rzecz jest zupełnie jasna, drogi króliku, rzekła. Krzyś poszedł gdzieś za jakimś jętykiem. Po prostu on i jętyk gdzieś sobie poszli. Czyś nie widział przypadkiem w lesie jakiego jętyka? Nie, odparł królik. Właśnie przyszedłem ciebie o to samo zapytać. A jak wyglądają jętyki? Otóż, rzekła sowa przemądrzała, centkowany albo trawiasty jętyk jest, to znaczy, rzekła, że jest on raczej, oczywiście, ciągnęła, to zależy od, słowem, mówiła sowa, krótko mówiąc, powiedziała, nie mam pojęcia, jak on wygląda, przyznała otwarcie.
Dziękuję ci, rzekł królik i z tym pobiegł do Puchatka. Ale nie zdążył pobiec daleko, gdy usłyszał gdzieś w pobliżu czyjeś pomruki. Zatrzymał się i zaczął nadsłuchiwać. I takie właśnie były te pomruki. Pomruki wymyślone przez Puchatka. Ach, motylki już fruwają, dni wiosenne przybywają, rybki w stawie się pluskają, plim i plum. Turkaweczka w lesie grucha, brzęczy pszczoła, bzyka mucha, kumka żaba i ropucha, kum, kum, kum. Wystrzeliły kwiatów pąki, ćwirlą ptaszki i skowronki, wiosna dzwoni w leśne dzwonki, din, din, don. Świat się śmieje razem z misiem, pachną kwiatki, łąk strojnisie i chrabąszcze zleciały się ze wszystkich stron. Z traw wyjrzały już pierwiosnki, w gaju śpiewa wdzięczne piosnki, muzykalny i beztroski słowik zuch. Aż z radości krowa grucha, ryczy pszczoła, kumka mucha, a Puchatek w słońcu pucha, puch, puch, puch.